Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasa. Dzisiaj nasze plany się już zrobiły takie konkretniejsze. Nie mam pełnego makijażu, bo jedziemy za chwileczkę na termę. Już jesteśmy praktycznie spakowani, także zaraz wyruszamy na termy Bania. Rozplanowaliśmy dzisiaj tak dzień, że później jedziemy, jest jarmark bożonarodzeniowy i w Zakopanem, i w Kościeliskach, więc zajedziemy na jarmark. Po 16 jest rozświetlenie Gubałówki, więc udajemy się jeszcze dzisiaj na Gubałówkę, ale tam chyba zakończymy na samym końcu, bo wcześniej jeszcze planujemy, na Gubałówce jest dzisiaj również Święty Mikołaj, który dla wszystkich dzieci poniżej 16 roku życia ma jakieś prezenty, siedzi ponoć w swoich saniach. Znów mi gdzieś włosy latają, dyndają. Także tak, dzień się zapowiada dość aktywnie, buty mi wyschły, więc no mam nadzieję, że już dzisiaj będzie dobrze. A na Kasprowy Wierch wybieramy się jutro. Jutro, bo my wyjeżdżamy dopiero koło przed 12 stąd, na 13:40 mamy do lekarza, więc przed 12 myślę wyjedziemy i z samego rana wybieramy się na Kasprowy, pod warunkiem, że będzie ładna pogoda. Jeżeli będzie, to pojedziemy ulepić bałwana na szczycie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Także tak, pokażę Wam dzisiaj, zabiorę Was na te termy, pozjeżdżamy, idziemy na strefę zabaw i strefę relaksu. Mam nadzieję, że będzie świetna zabawa. Mam dzisiaj świetny humor, wstaliśmy z mężem z samego rana, znowu zdążyliśmy przed zachodem słońca i nagraliśmy na przyspieszonym tempie. Mąż nagrał wschód słońca, więc zamieszczę Wam taki filmik, trwa około minutę, ale po prostu no pięknie to wygląda, pięknie. No nic, do zobaczenia później, trzymajcie się cieplutko i na razie pa! Mikołaj się nam kręci. Tu już wyciąg w najlepsze pracuje. Fajnie, też bym już pośmigała. A my idziemy na termę. Idziemy zobaczyć, jakie kolejki. Dzisiaj powinno być mniej troszeczkę ludzi, bo w Aqua Zakopanem jest promocja, więc mam nadzieję, że u nas będzie mniej ludzi. Jesteśmy, kochani, na Gubałówce. Zobaczcie, jak jest pięknie rozświetlone. Tam jest Mikołaj z dzwoneczkiem. Idziemy w dół. Zobaczcie, jak jest pięknie. Cała panorama Zakopanego. Tam zaraz też zejdziemy w dół. Jest tu przepięknie. Zejdziemy w dół.
Powiem Wam, że GUBAŁÓWKA po prostu nie działa. No nic na niej się nie dzieje. Szliśmy teraz od naszego domku i na Gubałówce jest po prostu ciemno. Jest wszystko pozamykane. Dobrze, że zjedliśmy dzisiaj w drodze z basenu. Bo no tutaj byśmy nie zjedli. Wszystkie lokale są zamknięte. I kołacze. Wszyściutko, ale zobaczcie, mamy napis GUBAŁÓWKA. I love GUBAŁÓWKA. I tak, kochani, w takim pięknym, rozświetlonym tle dla Was chwilę ponagrywam. Także, tak jak mówiłam, dobrze, że zjedliśmy dzisiaj w karczmie po drodze wracając z basenu, z term, bo na Gubałówce nic się kompletnie nie dzieje. Ja myślałam, że jest to miejsce, które naprawdę żyje przez wszystkie dni w roku. W życiu bym się nie spodziewała, że tu może być tak pusto o tej porze roku. Mamy grudzień, jest rozświetlona cała góra. My zaraz zjeżdżamy kolejką w dół, jedziemy na jarmark bożonarodzeniowy, jest w Zakopanem, w centrum. I tak, a tutaj nic się nie dzieje. Ja w szoku jestem. Ale zobaczcie te widoki, cała panorama Zakopanego, przepięknie to wygląda. Tutaj po prostu ludzi jest tylko i wyłącznie tutaj, naprawdę. Tu nigdzie więcej kompletnie wyjdzie się poza ten obiekt i już nie ma kompletnie nikogo. Już spotyka się tylko osoby, które gdzieś tam tutaj są zameldowane. Przejdziemy się kawałeczek, muszę poszukać męża, bo gdzieś poszedł z Ksawerem. No ja mówię, idę coś tam ponagrywam chwilę. Także tak. Powiem Wam, na termach było fantastycznie. Wyzjeżdżaliśmy się na zjeżdżalniach po prostu jak dzieci. Fantastycznie było. Spodziewałam się, że będą bardzo duże kolejki, dlatego że ostatnio jak byliśmy w Liftarowym Dworze, tam nam pani mówiła o tym, że w weekend jest promocja, jeżeli się wchodzi przed godziną 10. No i że nie powinno być ludzi. I my wtedy poszliśmy przed godziną 10. I wiecie co? Okazało się, że jest około 300 osób w kolejce. I ja mówię, nie, no nie będziemy zostawać, bo to jest kompletnie bez sensu. To my byśmy stali 2 godziny w kolejce. I wiecie co? Zmieniliśmy wtedy plany, pojechaliśmy w inne termy. Poczekajcie chwileczkę. Wyjdą ludzie.
I wiecie co, też się zastanawiałam, czy nie będzie dzisiaj za dużo ludzi, bo też pojechaliśmy przed godziną 10, ale z drugiej strony wczoraj wypatrzyłam, że w Aqua Zakopane jest dzisiaj promocja, dorośli wchodzą po 30 zł, dzieci za złotówkę ze względu na Mikołaja. No i mówię, na pewno turyści polecą tam i skorzystają z tamtej promocji, bo to naprawdę atrakcyjne, wejście bez limitu było. A tutaj, no cóż, sami widzicie. Jest pięknie, męża już znalazłam, pokażę Wam jeszcze tutaj. Jest pięknie. Dobra, zjeżdżamy na dół, pokażę Wam jeszcze na jarmarku, jak będzie. Do zobaczenia później. Zobaczcie jeszcze tutaj, jakie piękne, świetlne iluminacje są. Przepięknie. Cudo. Można by tu godzinami siedzieć. Tu mamy jeszcze piękne sanie. Zobaczcie, z konikami. Dochodzimy już do kolejki. Zaraz będziemy zjeżdżać na dół. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Tam mamy wagonik. Jest cudownie. Tutaj w zeszłym roku, jak byliśmy w Sylwestra, to w dniu Sylwestra tutaj się jakiś pan, pani oświadczył. Były gromkie brawa, gratulacje. Także tak. Mamy gubałówkę. Mamy krupówki. Ludzi nie ma za dużo. Myślałam, że będzie więcej. Ogólnie mało ludzi w Zakopanem. Ale święta czuć. Pięknie krupówki są przystrojone. I tak, kochani, obiecałam, że Was zabiorę na jarmark, więc proszę. To jest jarmark bożonarodzeniowy w Zakopanem. Wszystko pozamykane. Doszliśmy, znaleźliśmy. Trudno, <laughs> wracamy do domu. Zostało nam tylko wspomnienie. Chociaż jest tutaj lodowa rzeźba, która została jeszcze. Nie wiem, czy ją zobaczycie. O, tu. Ponoć wczoraj była robiona. No i cóż, wracamy.
Więc to u nas. Pa. Hej kochani, przyszłam jeszcze do Was na koniec zakończyć tego vlogmasa. I wiecie co, no dzisiejszy dzień to nie był chyba najszczęśliwszy dla nas. Fajnie się zaczął, ale no skończył się, mówię, jarmarku bożonarodzeniowego nie było. Mieliśmy też problem z powrotem. Okazało się, że kolejka z Gubałówki zjeżdża o godzinie 18 ostatnim kursem i później nie kursuje. My tym praktycznie ostatnim kursem zjechaliśmy na dół. No więc później stwierdziliśmy, że pójdziemy na jakiegoś busa. Busa żadnego o tej godzinie w sobotę i w niedzielę po prostu nie ma na Gubałówkę. Więc no, jeden znaleźliśmy, pytaliśmy się na Krupówkach, pań mówiły, że no może być, ale w sobotę, w niedzielę to jest ciężko, trzeba by było pójść tam na aleję, zobaczyć na przystanku, poczekać, być może kierowca jakiś będzie jechał albo łapać jakieś busiki, które tam będą jeździły. Może uda się trafić. No trudno. W międzyczasie mijaliśmy, poszliśmy oczywiście na ten przystanek, no zobaczyliśmy, że była 18:50, że tam 19 chyba 16 jest jakiś busik, ale nie było napisane, czy kursuje w sobotę i w niedzielę. No więc się zastanawialiśmy, czy by nie pojechać busikiem, czy ewentualnie taksówką. Zaszliśmy w międzyczasie do taksówkarza pierwszego, stał rząd taksówek, no i poszłam do pierwszego taksówkarza i pytam się, ile by wziął za kurs. Wiadomo, jak to taksówkarze w Zakopanem lubią sobie na turystach nieźle przydziobać. Więc pytam się, ile będzie kosztował kurs na Gubałówkę. No, najpierw się pyta, a z której strony? No, mówię tutaj od głównego parkingu, od tej polany. Tłumaczę panu. No, mówi, no tak koło 50 zł myślę. Ja mówię, o drogo, wycofałam się. No to krzyczy, pani zaczeka, pani zaczeka. No mówi, no może 40 dogadamy się. Ja mówię, nie, no to mówię, nadal za drogo. A za ile to pani przyjechała? Taki był tekst taksówkarza do mnie. Ja mówię, że ale ja się, to jest nieważne za ile ja tu przyjechałam, ja chcę pojechać tam z powrotem na górę, mamy tam nocleg i chcę wrócić. No to później się mnie pyta, a ile ja zapłacę? Mówię, nie, no tak mówię, to wie pan, mówię, no głupiego pan nie trafił, mówię, tak gadać nie będziemy, odwróciłam się. No to ten otworzył drzwi i krzyknął, no to za 30 zł was zawiozę. Więc z 50 już wyszło 30. Nie wiedziałam, jakie są realia, bo w zeszłym roku w Zakopanem, jak byliśmy na Sylwestrze, to za zwykły kurs zapłaciliśmy 12 zł od osoby w zwykłym busiku. Okazało się, że to był busik taki podstawiony, więc no wiem, że te ceny tutaj to są w zależności od człowieka, od chwili, od sytuacji, no różnie wykorzystują tutaj turystów.
W każdym bądź razie doszło do takiej sytuacji, że poszliśmy do drugiego taksówkarza, kilka taksówek dalej. No pytam się go, ile by wziął za taki kurs. No on mówi, że koło 50 zł. Następny 50, 60 albo 40, 50, jakoś tak powiedział. No widziałam, że te ceny, że to nie jest cena z taryfikatora jakiegoś, tylko po prostu no za ile sobie zamanią, wolą stać w kolejce niż zawieźć turystę normalnie gdzieś. Jeden stwierdził, 7 km to 50 zł muszę wziąć. No mówię, no dobra, no to mówię, dziękuję, pana kolega powiedział 30, no to niech pani jedzie z kolegą, bo za 30 to tu nikt panią nie zawiezie. No i w końcu poszliśmy na ten autobus, z tego autobusu zrezygnowaliśmy, trzeba było czekać 20 minut i nie wiadomo, czy ten autobus by w ogóle dojechał, ten busik, więc się cofnęliśmy do tych taksówek. Pytam się tego pana, to zawiezie nas pan w ogóle pod sam tam dom, czy gdzieś nas pan wcześniej wysadzi? Jakoś się dogadamy. Mówię, no nie jakoś, bo pan mnie wysadzi w połowie trasy. No mówię, to nie ma jakoś się dogadamy. No dobra, to już nas zawiezie. Ja mówię, dobrze, to tam na górze na parkingu nas pan wysadzi, już stamtąd mamy niedaleko. No i wsiedliśmy, dojechaliśmy, zawiózł nas na Gubałówkę. No i mąż daje 50 zł, a on mi wydaje dychę. I mówi, dobrze? Ja mówię, niedobrze. Dogadaliśmy się, że będzie kurs kosztował 30 zł, a na taryfikatorze było 40 chyba 4. No i pan mówi, oj dobra, niech będzie tak, bo ja się nie spodziewałam, że ja tu aż tak wysoko będę jechał, że ja tu aż tu będę jechał. Ja mówię, no w porządku, mówię, ja panu mówiłam, gdzie chcę jechać, pan powiedział, że za 30 zł nas pan zawiezie. Mówię, niech pan nie będzie takim oszustem. No i on już jak usłyszał, że o nie, on oszustem nie jest i tak dalej, i tak dalej. I nam oddał dychę. Nie wiem, czy ta dycha jest prawdziwa, jeszcze nie sprawdzałam, ale dziwnie podejrzanie i chyba szukał ze 2 minuty w tym swoim portfeliku, więc no cóż, nie zobaczyliśmy jarmarku. Gubałówka mnie też troszeczkę rozczarowała, bo mówię, no była cała pozamykana, o czym w filmiku wspominałam chyba ze 4 razy. Widzę, że jest taki straszny miszmasz w tym filmiku. Przepraszam Was naprawdę bardzo, ale no tak wszystko z doskoku było nagrywane. Widzę, że często mówię o tej pustej Gubałówce. Naprawdę, nas to naprawdę zatkało. Ja się nie spodziewałam. My nigdy w życiu nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby było wszystko pozamykane. My jechaliśmy o godzinie 10, było zamknięte, byliśmy o 17 na Gubałówce, było wszystko zamknięte, no to jest po prostu dla nas bardzo niespotykane, nigdy w życiu na coś takiego nie trafiliśmy. Okazało się, że po prostu to nie jest sezon. Za tydzień, za dwa już będzie lepiej. Ja byłam święcie przekonana, że jeżeli jest już ta rozświetlona kraina, to znaczy, że to już jest góra jest już czynna dla turystów, a tutaj turysta tylko tu może pójść, tak? 2-3 lokale obok są otwarte i tyle. No cóż, trudno. Przyszłam jeszcze do Was dzisiaj z pudełeczkiem, także myślę, że opowieści już będzie koniec, za to naprawdę miejsce, w którym jesteśmy, jest bardzo godne polecenia. Villa Magnus, naprawdę szczerze Wam polecam.
Jak będziecie chcieli, dam Wam też namiary tutaj. Oni mają również domki do wynajęcia na 8 osób. Można sprawdzić na ich stronie. Także naprawdę widoki są przepiękne, ze szczytowych szczególnie pokoi. Są dwa pokoje ze wspólną kuchnią. Ja teraz nagrywam z drugiego pokoju, bo dzisiaj się stąd wymeldowali Państwo i pani nam pozwoliła zajrzeć, zobaczyć, jak ten pokój wygląda, więc ja skorzystałam, przyszłam tutaj, jest porządek. My teraz musimy jeszcze spakować walizkę. Mamy godzinę, już Wam powiem. 21 kroków dzisiaj zrobiliśmy, 12,5 tysiąca, także też się nadreptaliśmy. Mamy 21, totalny Saigon w pokoju. Muszę pójść spakować walizkę, bo o 8 rano wyjeżdżamy. Jeżeli będzie pogoda, jedziemy na Kasprowy Wierch. Jeśli pogody nie będzie, to jedziemy do Krakowa wcześniej, zobaczyć tam jarmark bożonarodzeniowy. No mam nadzieję, że tam przynajmniej ten jarmark będzie. No Kraków to Kraków. Chociaż po Zakopanem bym się tego nie spodziewała, że już dzisiaj nie będzie nic. Do Kościeliska nie zdążyliśmy zajechać, bo mówię, no nie mieliśmy już warunków. Otwieramy dziewiąteczkę i już Wam powiem, co tutaj jest. I mamy dzisiaj płyn do kąpieli i żel pod prysznic. Super. Świetnie. Testowałam ostatnio tamte poprzednie i szampon. O, szampon na pewno już kupię. Ale pięknie pachnie. Jakimś olejkiem też i troszeczkę taką choinką. Cudowny zapach. A jeszcze właśnie w tym filmiku są pokazane dzisiaj. Ja Was naprawdę jeszcze raz przepraszam za ten chaos, jaki jest w tym filmiku, za to powtarzanie ciągłe wszystkiego, za te cięcia. Ja naprawdę dzisiaj nie wiem, ile ja będę składała ten filmik. Na szczęście tu jest świetne łącze z internetem, więc filmik się bardzo szybko wrzuca na kanał, ale no montaż to mi pewnie dzisiaj wieki zajmie. I naprawdę Was z góry przepraszam za ten chaos, jaki jest na tym filmiku. Ja się po prostu starałam to zrobić jak najlepiej, a człowiek jak się stara, to zawsze wychodzi jak wychodzi. Także dziękuję Wam ślicznie. Coś chyba mówiłam i coś chyba przerwałam. I nie wiem, o czym mówiłam. No taki mam dzisiaj dzień. Także no nic, no żegnam się z Wami, nie będę już tego przedłużała. Dziękuję ślicznie za dzisiejszego vlogmasa, dziękuję za dzień spędzony ze mną. Subskrypcja w górę, łapka w górę, subskrypcja jak możecie. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Przypominam o pytaniach na Q&A, które nadal zbieram. Do zobaczenia. Buziaczki, ściskam. Pa!